Na temat dzisiejszego meczu.
Pierwsze, pierwsze gratulacje dla, dla Gorzowa, dla lidera grupy, dla zespołu do, do, mistrz, do medalu Mistrzostw Polski złotego. No niezmiernie się cieszymy, że możemy z takim zespołem grać. No dzisiaj dziewczyny dały z siebie wszystko, biły się. Wynik trochę niesprawiedliwy, bo trzydzieści parę punktów, a tak naprawdę jakbyśmy trafiły te wolne i spod kosza, to myślę, że ten mecz by był, skończyłby się kilka, kilkanaście punktów. No ale graliśmy z zawodniczkami, które grały wcześniej w N B A. Yy, podobnie zbiórki w ataku, podobnie straty, podobnie, podobnie przechwyty, podobnie przechwyty. Brakowało nam trochę centymetrów momentami, momentami brakowało nam trochę fizyczności, ale, ale, ale dziewczyny naprawdę dzisiaj super grały, jestem z nich dumny. Ja wiem, że nie ma pięknych porażek, ale, ale jak ktoś się zna na koszykówce, to wie, że graliśmy z zespołem, który naprawdę tutaj de, de, jeden, jedyny mecz przegrał w Polkowicach, demolował tą ligę do tej pory. My naprawdę żeśmy postawiły tutaj na tyle warunki bardzo dobre. Wszystkie dziewczyny zagrały, oprócz Oli, która grała wcześniej dzień, wcześniej grała mecz w pierwszej lidze. No szkoda, szkoda trochę tych szans, takich tutaj sam na sami oferżytów. Cieszę się, że dziewczyny się wszystkim nie przestraszyły, tak jak to było w Gorzowie do przerwy, tylko się biły, miały swoje szanse, pokazały, pokazały naprawdę fajną koszykówkę. Same Polki, cieszy mnie to niezmiernie, jestem z nich dumny, dziękuję.
Dziękuję. Katarzyna Świeżak.
Tak, bardzo gratulujemy drużynie przeciwnej. E, dałyśmy z siebie wszystko, starałyśmy się. No, na, takiej, na taką dobrą drużynę to nie wystarczyło. Drużyna, tak jak trener już wspomniał, na złoty medal jak najbardziej i, i życzę im po prostu powodzenia w dalszej grze. Dziękuję.
Mecz tak musiał wyglądać. No generalnie przewaga jest bardzo duża i, i właściwie od początku do końca pod kontrolą. Ja się cieszę, że wszystkie zdobyły punkty. Wszystkie, kto, każdy, kto przyjechał dzisiaj, zagrał. Byliśmy fragmenty lepsze, gorsze, ale generalnie dominacja była przez cały mecz i, i tak to się musiało skończyć. Cieszę się, że jest przed przerwą mamy zwycięstwo kolejne, zapisujemy sobie i będziemy cały czas walczyć o to, żeby być na pierwszym miejscu po rundzie zasadniczej.
Dziękuję. Ewelina Ośmiałek.
Myślę, że mecz w pewnym sensie można powiedzieć, że był ułożony, chociaż początkowo trochę wybiłyśmy się z rytmu poprzez te szybkie faule na początku pierwszej kwarty. Myślę, że później zaczęłyśmy grać to, co, jak, to, co chciałyśmy. Robiliśmy to po prostu, jakie były założenia i, i tyle.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Ja tylko do trenera o skomentowanie czterdziestu dwóch punktów Alany Smith.
O, nawet nie, nie sprawdzałem.
czterdzieści dwa i czternaście zbiórek.
No tak, no to jest na pewno gracz, jak nie, nie najlepszy, to na pewno jeden z najlepszych w tej chwili grających w polskiej lidze. No jest to bardzo silna dziewczyna o bardzo dużych umiejętnościach, zdobywa punkty przodem, tyłem, rzutem za trzy punkty, ciężko ją powstrzymać i, i no myślę, że tutaj grała, a, a też nie było to coś takiego, że grała właściwie na bardzo dobrej skuteczności, bo <laughs> punktów byłoby więcej. Miała słabsze i gorsze momenty, no ale to jest taki punkt, który po prostu i taka osoba, która jak wychodzi na boisko, nie, niezależnie od tego, kto stoi po drugiej stronie, czy to zawodniczka z W N B A, czy, czy zawodniczka młodsza, czy Polka, to też po prostu gra na, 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 na pełnej koncentracji i dlatego są takie punkty. Czasami zawodniczki właśnie te z przeciwnikami mniej wymagającymi potrafią się zdekoncentrować i tak naprawdę wiele miałem takich przypadków w swojej karierze, że to były ich najgorsze mecze zamiast najlepszych i jak czym bardziej je poznawałem, tym bardziej czasami potrafiłem odpuścić, y, takie spotkanie, bo wiedziałem, że dla takiej osoby to nic nie da. Ale właśnie jeżeli chodzi o Alanę, ona jest taką osobą, która podchodzi bardzo profesjonalnie do każdego przeciwnika i stąd takie zdobycze punktowe.